Siemanko widzowie, dzisiaj jest kolejna nowa aktualizacja do Sodor Online. Już wam pokazuję. To jest lokomotywa o imieniu Aiden, również znany jako Adams. Ma on skin crimsonowy i czarny. Twarze już pokazuję. Uśmiechnięty, neutralny, zaskoczony, smutny, wkurzony, wściekły i zamknięte oczy. A gwizdek brzmi tak. Teraz pokażę wam nową. Wam jeszcze coś zostało dodane. Tak, to jest Marcin. Marcin został zaktualizowany. Już pokazuję. Co? Myślałem, że został zaktualizowany. Eno. Co jest? Aiden jest, a Mardok nie. No to znaczy, że chyba jest tylko Aiden. Bo nie ma innej lokomotywy. W morfach się nic nie zmieniło. A nieważne. Jeśli coś przegapiłem, to napiszcie w komentarzach. Dzisiaj będzie odcineczek o doświadczeniu parowej drużyny w Sodor Online. A ja was pozdrawiam. Pa!